Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym już odcinku naszego podcastu, w którym rozmawiamy o psach. O ich emocjach, zachowaniach, potrzebach i o tym, jak możemy stworzyć prawdziwe, głębokie relacje oparte na zaufaniu, a nie bezpośrednio na samej kontroli. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Powoli pogoda robi się coraz lepsza. Sprzyja kolejnym aktywnościom z psami na świeżym powietrzu. Nawet te osoby, które są takimi typowymi zmarzluchami, zaczynają nagle wychodzić z domów. Już nie ma wymówek pod tytułem zimno, pada, wieje i tak dalej. Więc temat, który chciałabym z wami dzisiaj poruszyć, troszkę wpisuje się w ten, w tą aurę wiosenną. Mianowicie porozmawiamy sobie dzisiaj o czymś, co jest już chyba na stałe wpisane w oferty psich behawiorystów oraz wszelkiego rodzaju psich szkół, ale co wciąż dla wielu osób brzmi bardzo niejasno, nie? Albo nawet zbędnie. Chodzi o tak zwane spacery socjalizacyjne. I moi drodzy, co to właściwie jest? I po co je się organizuje? Czy każdy pies powinien w nich uczestniczyć? Pytanie, czy to jest tylko i wyłącznie chwilowa moda, która za jakiś czas przeminie. Tak jak niektóre z metod szkoleniowych, które na przestrzeni lat, jak sobie przejrzymy całą historię kształtowania się behawiorystyki, zoopsychologii, no umówmy się, niektóre z tych metod po prostu przeminęły i dobrze, wiedza poszła do przodu. Mamy coraz więcej informacji, coraz więcej badań naukowych, rzetelnych badań naukowych, które pokazują nam, w jaki sposób najlepiej z tymi zwierzakami pracować, żeby osiągnąć jak najlepsze rezultaty w jak najkrótszym czasie. Co to właściwie jest ten spacer socjalizacyjny? Moi drodzy, zaczniemy sobie od takiej stricte definicji. Ja wiem, że one są nudne i monotonne, ale chciałabym, żebyście po przesłuchaniu tego podcastu wiedzieli dokładnie, o co tutaj chodzi. Też od razu napomknę, że testuję nowy format, tak jak możecie zauważyć tutaj na ekranie, czyli podcast z taką warstwą wizualną w postaci jakichś zajęć, spacerów. Tutaj akurat macie spacer socjalizacyjny. Głównie będziecie widzieć Jaskierka, dlatego że w momencie, kiedy ja prowadzę zajęcia, no to raczej nie nagrywam. Nie mam na to po prostu czasu i takiej technicznej możliwości, żeby się na tyle rozerwać, żeby, żeby słuchajcie, mieć możliwość na bieżąco nagrywania, także to jest nagrywane przez inną osobę. I na końcu będziecie mieli parę urywków z pracy indywidualnej z moją psią klientką, także zachęcam do, też do zerkania na to, co się dzieje na ekranie. I wróćmy sobie do tej definicji, moi drodzy. Spacery socjalizacyjne to są takie zorganizowane wyjścia z psami. Zazwyczaj jest to robione w małych grupach. U mnie na przykład jest to mała grupa, to jest maksymalnie do sześciu psów. Wiem, że są miejsca, które, no krótko mówiąc, przeginają. E, wiadomo z jakiego względu, tak? E, szkoły chcą po prostu per godzina upchać jak najwięcej e, tych psów, tych kursantów, żeby mm, pieniądz się zgadzał. Natomiast e, uważam, że jest to e, z dużym, mm, z dużą szkodą dla samego klienta, dlatego że jeżeli taki spacer prowadzi jedna osoba, no to umówmy się, nogi nie są z gumy. Na takim spacerze się między tymi psami chodzi. Do każdego trzeba podejść. Każdą jakąś taką niezrozumiałą dla ludzi interakcję czy sytuację przetłumaczyć, tak? Te spacery mają być taką solidną dawką wiedzy, okraszoną fajnym wyjściem z psami na spacer, nie? Czyli takie trochę przyjemne z pożytecznym. Natomiast jeżeli robimy spacer na, nie wiem, dwadzieścia psów, a spacer trwa maksymalnie półtorej godziny, u mnie to jest godzina z hakiem zazwyczaj, dlatego że po tym czasie już widzę, że te psy są po prostu e, no, zmęczone, nie? Tą, tą aktywnością, dlatego też nie przeginam, nie robię nie wiadomo jak długich spacerów, bo to też nie ma sensu, żeby nam się takie <clears throat> bardzo zmęczone zwierzaki słaniające na łapach gdzieś tam za nami ciągnęły. No to teraz pomyślmy sobie, ile tak naprawdę czasu mam dla poszczególnej osoby, żeby chwilę z nią porozmawiać, żeby jej coś tam przetłumaczyć, coś tam wyjaśnić, nie? Dlatego jeżeli będziecie w swoim mieście wybierać spacer socjalizacyjny, zwróćcie uwagę na to, żeby to były niewielkie grupy. Nie kuście się na to, że jak będzie dwadzieścia trzydzieści psów, to ten pies wam się lepiej socjalizuje. Nie? Zaraz sobie też do tego przejdziemy, co na takim spacerze się robi i co jest prawdziwą socjalizacją, a co nie. I teraz tak, czyli już ustaliliśmy, że te spacery są w niewielkich grupach, prowadzone powinny być przez osobę z wiedzą behawioralną przede wszystkim, czyli przez behawiorystę zoopsychologa, który zna się dobrze na psiej komunikacji, bo tutaj chodzi o psią komunikację. Nie idziecie na spacer socjalizacyjny po to, żeby sobie trenować dostawanie do nogi, czy siady, przeskoki, obroty i nie wiadomo co jeszcze innego, tylko idziecie, żeby po pierwsze zwiększyć swoją wiedzę na temat psiej komunikacji, dodatkowo zwiększyć kompetencje swojego psa w takim obszarze właśnie socjalnym, a nie po to, żeby tam robić sztuczki. Także proszę na to też zwrócić uwagę. Takie spacery nie powinny być na żywioł, czyli puszczamy sobie pieski luzem i one sobie tam mają robić co chcą. Jest to taki mit trochę, który od dawna ja się też staram obalać, bo pamiętajmy o tym, że psy wcale nie muszą się dogadywać z każdym innym psem napotkanym na ulicy. To nam się ludziom wydaje, że, to, że ten pies jest takim naszym substytutem dziecka. Trochę wchodzimy tutaj w tak zwany bambinizm i uważam, że to już powoli zakrawa w niektórych przypadkach nawet o problem psychologiczny u ludzi. I tutaj naprawdę można byłoby się pokusić ewentualnie o jakąś dodatkową terapię, ale nie tyle dla psa, co dla opiekuna tego psa. Więc pamiętajmy o tym, że to jest zwierzę, które ma swoje instynkty, ma swoje potrzeby. Psy, w ogóle nieważne w jakimkolwiek gatunku byśmy się nie obracali, czy to jest pies, czy to jest kot, czy to jest nawet chomik zamknięty w klatce. To nie jest tak, że my wpuścimy zwierzę do jakiejś grupy innych zwierząt i tutaj będzie super dogadane. Nie. I to, co jest też ważne, to co ja ludzi uczę na tych spacerach, które ja prowadzę, to jest to, żeby nie zmuszać psów do kontaktów, które nie są dla nich komfortowe, których nie chcą, które są dla nich trudne, których się boją.
Bo niestety to, co widzę na ulicach miast, nie tylko w Krakowie, ale też jak bywam gdzieś tam, czy gościnnie w innych miastach dzieje się dokładnie to samo, czyli takie zmuszanie, żeby te psy się w cudzysłowie witały, nie? A to, że już to w ogóle nie ma nic wspólnego z przywitaniem, no to, to już inna para kaloszy, no ale tak się przyjęło. Także tutaj na to zwracamy uwagę. I teraz jaki jest kolejny plus tych spacerów? No, przede wszystkim jest to taka bezpieczna przestrzeń, w której pies może obserwować inne zwierzęta, wchodzić z nimi oczywiście w interakcję, jeżeli widzimy, że jest na to przestrzeń, jest taka możliwość, ale może również nie wchodzić, jeżeli nie ma na to ochoty albo nie ma na tyle wyrobionych kompetencji socjalnych, tak? Bo te kompetencje wasz pies musi zdobyć. To nie jest tak, że pies się rodzi, adoptujecie takiego psa albo kupujecie i nagle pies jest przyjacielem całego świata. Absolutnie nie. To jest tak samo jak z dziećmi. Jeżeli mamy jedynaka, to musimy go gdzieś tam stopniowo nauczyć tych kontaktów socjalnych, tak? Tak samo jest z psem. Tym bardziej, że nie oszukujmy się, ale większość obecnych opiekunów mają jednego psa. Dlaczego? Dlatego, że mieszkamy w blokach, które są tak naprawdę ciasne, te mieszkania są coraz bardziej mikroskopijne, ludzie nie mają warunków i możliwości na to, żeby mieć więcej psów. No i mamy takiego jedynaczka, pieska, który niekoniecznie potrafi się zachować w stosunku do innych zwierząt. I to, co jest ważne w przypadku spacerów, przynajmniej u mnie tak jest, to fakt, że na tych spacerach nic nie jest obowiązkowe. Nie ma czegoś takiego, że wy umawiacie się na spacer i wasz pies musi jakoś się zachować, musi coś zrobić. Taki spacer, moi drodzy, nie jest w żaden sposób tresurą. To ma być doświadczenie, które ma służyć budowaniu pozytywnych skojarzeń i wzmacnianiu pewności siebie u psa. To proszę mieć zawsze na uwadze. I teraz, moi kochani, dlaczego psy w ogóle potrzebują tej socjalizacji, tak? No, przede wszystkim socjalizacja to proces, który powinien zaczynać się już u hodowcy i trwa przez całe życie psa. To nie jest tak, że zamyka nam się to magiczne okienko socjalizacyjne i my już jesteśmy po wszystkim, nie? My już mamy z głowy, mamy zrobione, odhaczone, pies jest ogarnięty, tyle. Niestety nie. Uczymy psa przez całe jego życie.
I dlatego tak bardzo zachęcam Was do tego, żeby przychodzić na te spacery z psami w różnym wieku. Nieważne, czy to jest szczeniak, czy to jest pies dorosły, czy to jest pies dojrzały, czy to już jest senior, który oczywiście dobrze się czuje na tyle, że takie spacery może, w takich spacerach może uczestniczyć. Pamiętajmy o tym, że socjalizujemy zwierzę całe jego życie. I teraz pamiętajmy też o tym, że w takim codziennym życiu psy naprawdę rzadko mają okazję do takiego spokojnego przebywania w towarzystwie innych psów. Na spacerach takich zwykłych naszych codziennych mijamy się szybko. W parkach psy są często spuszczane luzem bez żadnej kontroli. Przez ludzi, którzy nie mają grama kompetencji, grama wiedzy na temat komunikacji psów. I to się bardzo często kończy nieprzyjemnymi sytuacjami, nie? A przecież pies uczy się komunikacji w relacjach. Ważne jest jednak to, żeby te, te relacje były spokojne, czytelne i bezpieczne. No bo teraz zobaczcie, no spuszczacie sobie pieska luzem w parku. Psy zaczynają sobie grozić, co wy oczywiście odczytujecie jako super świetną zabawę. Zaczyna się gonitwa, gdzie jeden pies goni, drugi walczy o przetrwanie. Wy jeszcze często tego swojego psa, który ucieka, wypychacie do przodu na zasadzie no ej, idź się baw, nie? Idź się tam socjalizuj, nie? E, co ty taka boi pupa jesteś, że ty tutaj przechodzisz między nogi, nie? Nie odczytujecie tych komunikatów, nie uczycie się komunikacji psów. A nauka komunikacji nie powinna być tylko i wyłącznie takim pokłosiem konsultacji behawioralnej, czy, mm, czy właśnie tych spacerów, zajęć w grupie, ale powinniście poprosić swojego behawiorystę, swojego trenera, jeżeli nie potraficie sami zweryfikować źródeł, z których możecie czerpać wiedzę, powinniście zasięgnąć opinii, ej, poleć mi jakąś, nie wiem, literaturę, jakieś źródło, gdzie ja będę mógł się dokształcić z tej komunikacji, gdzie będę <clears throat> mógł chociaż ogarnąć te podstawy. Bo tutaj, moi drodzy, nie chodzi o to, żebyście wy byli specjalistami. Specy- specjaliści, no, są, my jesteśmy od tego, tak? Żeby jakieś takie bardziej zawiłe kwestie rozstrzygać. No ale rany boskie, jak idziecie na spacer z psem, i ten pies z podkulonym ogonem, ze ściągniętymi do tyłu uszami, z wybałuszonymi oczami leci do was, próbuje się schować między waszymi nogami albo za wami, a wy wtedy stwierdzacie, że e, to nic się nie dzieje, super zabawa, nie? Leć dalej. I wypychacie tego psa tak naprawdę w paszczę lwa, no to coś tu jest grubo nie tak. I to nie jest nie tak z waszym psem, tylko z waszym poziomem wiedzy, który jest w takich sytuacjach w moim mniemaniu na zerowym poziomie. Warto o tym pamiętać, w ogóle decydując się na psa, posiadając psa, że wy też jesteście zobligowani jako opiekunowie do tego, żeby się po prostu uczyć. I moi drodzy, dobierajcie sobie specjalistów też mądrze. Zwracajcie uwagę na to, żeby te spacery były faktycznie prawidłowo przeprowadzone. Pamiętajcie o tym, że spacer socjalizacyjny to nie jest miejsce na wychowywanie psów przez inne psy. To nie jest też testowanie, czy się dogadają, czy się nie dogadają. I nie jest to w żaden sposób forma ekspozycji na stresory bez wsparcia ze strony opiekuna czy prowadzącego. Proszę was, miejcie to na uwadze, bo możecie sobie tak naprawdę narobić jeszcze więcej szkody niż pożytku, jeżeli będziecie korzystać z usług osób, które są niekompetentne i jeżeli nie będziecie się uczyć i nie będziecie przyswajać wiedzy z tego, co się do was mówi, bo bardzo często niestety, ale mam takie wrażenie, że wiecie, ludzie są różni, ale czasami to jest takie walenie kulą w płot, nie? Proszę was, nie bądźcie tymi osobami. Uczcie się, szkólcie się, bądźcie otwarci na wiedzę, chłońcie tą wiedzę, bo to naprawdę nic nie kosztuje, a możecie podnieść nie tylko komfort własnego psa, ale też trochę takie własne skille, nie? Uwierzcie mi, dużo lepiej się spaceruje, dużo lepiej się żyje z psem, jeżeli wiemy, co ten pies nam komunikuje i co chce od nas uzyskać. Moi drodzy, mam nadzieję, że przyjemnie wam się słuchało i oglądało tego takiego trochę wideo podcastu. Dajcie znać, co o tym sądzicie, o takim formacie. Czy chcecie więcej tego typu treści, czy może nie.
I cóż, na sam koniec oczywiście poproszę o zostawienie łapki w górę, o zostawienie komentarza pod filmem, to nam naprawdę fajnie podnosi zasięgi, i o subskrypcję kanału. Z mojej strony będzie to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną tutaj jesteście i oczekujcie niebawem na kolejny materiał. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!